Chi custodisce la mia parola non gusterà la morte mai. Tu sei l'unico, l'unico con allegria, chi è come il Signore.
Pokój wam, bracia, witajcie. Wkraczamy w siódmy dzień, w dzień odpoczynku i otrzymujemy Ewangelię, która jest dalszym ciągiem tej, która była proklamowana tydzień temu, tego wydarzenia z Cezarei Filipowej, gdzie Jezus najpierw pyta się swoich uczniów, za kogo uważają mnie ludzie, a potem pyta się uczniów, ale za kogo wy mnie uważacie? I wtedy Piotr, natchniony przez Ojca, jak potem Chrystus mówi, mówi, Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. I Chrystus chwali go, bo mówi, że otrzymał to wewnętrzne namaszczenie, wewnętrzne natchnienie Ojca, które pozwoliło mu powiedzieć to, uznać w Chrystusie Mesjasza. I słyszy na, jako odpowiedź na to swoje wyznanie, uznanie w Chrystusie Mesjasza, Ty jesteś skałą i na tej skale zbuduję mój Kościół. Dzisiaj słuchamy dalszego ciągu, bo Chrystus po tym, jak mówi, uznaje przed uczniami, że to jest prawda, że On jest tym namaszczonym przez Ojca, posłanym jako Mesjasz, żeby zbawić ludzkość, mówi, w jaki sposób to ma nastąpić, jaka jest ta droga, na której Ojciec zrealizuje misję Mesjasza. Mówi o tym, że musi udać się do Jerozolimy, wiele wycierpieć od starszych i arcykapłanów oraz uczonych w piśmie, że będzie zabity i trzeciego dnia zmartwychwstanie. I teraz widzimy tą reakcję Piotra na to, co mówi Chrystus. Można powiedzieć, że Piotr teraz daje wykład swojej teologii, po tej teologii, która była skutkiem namaszczenia przez Ojca, tego natchnienia głębokiego, tej mądrości, która przychodzi od Ojca, tym, o czym mówi dzisiejszy psalm, moja dusza syci się obficie. Pamiętacie, kiedy dawaliśmy wam ten psalm kiedyś na lekcjo, mówiliśmy, że Augustyn to tłumaczył, że dusza ma tą tłustą sytość mądrości. Tłusta sytość mądrości. Oczywiście to jest ta mądrość krzyża, mądrość nie z tego świata, mądrość ukryta. To, co, o czym mówił święty Paweł, że to, co jest głupstwem dla ludzi inteligentnych i zgorszeniem dla ludzi pobożnych, to jest ta prawda o krzyżu Chrystusa, O tej drodze, na której dokonuje się misja Zbawiciela, że trzeba wejść w śmierć, aby życie się otworzyło. A więc to już nie jest ta mądrość, ta tłusta sytość <laughs> mądrości, którą święty Piotr otrzymuje, tylko to już jest jego teologia. Teologia, o której Chrystus mówi, że nie myślisz o tym, co Boże, ale myślisz po ludzku. Myślisz po ludzku. Teraz przychodzisz i pouczasz mnie. I słyszy słowa bardzo, bardzo ostre na te swoje pouczenie Chrystusa. Panie, nigdy to na ciebie nie przyjdzie. Bóg broni. Nie, tak nie może być. Ja myślę, że pierwsza rzecz, która jakoś dzisiaj do mnie przychodzi, to, że nie, nie za bardzo słucha tego słowa. Myślę, że jest jak, jak Mojżesz w tym pewnym momencie swojego życia, który słyszy od Boga: idź i mów do skały, żeby wypłynęła woda. Idzie i uderza w skałę, dlatego że kiedyś, kiedyś Pan powiedział do niego: uderz w skałę. I on działa automatycznie, nie słyszy tego, co Bóg mówi, nie, nie przyjmuje tego słowa. Tak samo Piotr dzisiaj, wydaje mi się, nie, nie słyszy, nie słyszy do końca, zatrzymuje się przy tym cierpieniu, przy odrzuceniu, przy śmierci. Nie słyszy tego, do czego to prowadzi, do zmartwychwstania, zmartwychwstania trzeciego dnia. Nie słyszy, ogranicza się do, do tej pierwszej części, do drogi, która mu się nie podoba, która według jego ludzkiego sposobu rozumienia, bycia błogosławionym przez Boga absolutnie mu nie pasuje. I myślę, że to jest takie słowo pierwsze, które gdzieś tam przychodzi do mnie, przychodzi do nas, że zaprasza mnie osobiście do takiego naprawdę słuchania Słowa Bożego do końca, bycia wyczulonym, słuchania tego, co Bóg mówi, nie zatrzymywania się na pierwszym wrażeniu, nie zatrzymywania się na, na drodze, tylko zobaczenia, słyszenia, dokąd mnie to słowo prowadzi. Bo zostali, otrzymaliśmy obietnicę życia. I to słowo, które przychodzi, przychodzi po to, żeby mnie prowadzić do zrealizowania tej obietnicy życia. Dlatego Chrystus potem mówi, jeśli kto chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech weźmie krzyż swój i niech mnie naśladuje.
Bo zostaliśmy powołani do tego, żeby mieć życie. Ale żeby to życie mogło przyjść, żeby Bóg mnie mógł wprowadzić w to życie, potrzeba przejść pewną drogę. I na tej drodze jest cierpienie, są trudności. Ja myślę o sobie, o tym powołaniu życia zakonnego, prezbiteracie, żeby wejść i wypełnić misję, do której mnie Bóg powołuje, której celem jest życie, życie moje, żebym mógł wypełnić, zrealizować i wkroczyć w życie, ale także życie tych, do których zostałem posłany. Istnieje wiele różnych trudnych momentów. Istnieje odrzucenie, istnieją trudności. To, co, to czego doświadcza prorok Jeremiasz, dzisiaj słyszymy Jeremiasza, który, który żali się, przeżywa bardzo ciężką chwilę. Mówi: Panie, uwiodłeś mnie, pozwoliłem się uwieść, ujarzmiłeś mnie i przemogłeś. Stałem się codziennym pośmiewiskiem, wszyscy mi urągają. Albowiem ilekroć mam zabierać głos, muszę obwieszczać gwałt i ruina. Słowo Twoje stało się codzienną zniewagą i pośmiewiskiem. Dlatego powiedziałem sobie, nie będę już przemawiał w Twoje imię. Kiedy myślę o sobie, są takie momenty rzeczywiście, kiedy trzeba, trzeba mówić, wytknąć błąd, jak mówi święty Paweł, prawda? Wytknij błąd, poucz, nastawaj w porę i nie w porę. Nie bój się, odwagi, głoś. Trzeba mówić prawdę z miłością, ale trzeba mówić prawdę. I to się wiąże z, też z odrzuceniem. Nie można być kochanym przez wszystkich. Tak samo i w życiu zakonnym. I ja myślę, że to jak... Ufam, że Duch Święty wam to tłumaczy na konkretnie tą sytuację, którą przeżywacie, bo tak samo jest w małżeństwie, prawda? Pan powiedział amen do małżeństwa i powiedział tak, będę wam pomagał, będę was prowadził, żeby wasze małżeństwo było niebem, żeby było świętem, żeby było radosne, żebyście byli zadowoleni i syci. I my wiemy, że droga do tego prowadzi też i przez kłótnie, przez trudności, przez różne sytuacje, które są dla nas czasami się wydają nie do zaakceptowania. Dlatego Chrystus mówi, jeżeli ktoś nie bierze krzyża, swojego krzyża, idzie za mną.
Nie, nie, nie może być moim uczniem. Tutaj mówi w innym kontekście. To jest to samo słowo. Mówi, jeśli ktoś chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie. Zrezygnować z tego sposobu, swojego sposobu myślenia, ludzkiego sposobu myślenia, że na mnie to nigdy nie przyjdzie. Ale to jest logiczne, że przyjdą takie sytuacje. Wziąć ten krzyż, uznając, że to jest droga do wypełnienia tej misji, jaką jest małżeństwo albo rodzicielstwo. Kiedy rodzi się dziecko, to będą i nieprzespane noce, będą choroby, będzie wiele różnych momentów trudnych, może także problemy, kiedy przychodzi okres dorastania, kiedy dzieci osiągają ten trzynasty rok życia. Pamiętacie to, mówiłem to moją koncepcję po pewnym wyjeździe do Jelcza, że moim zdaniem trzynastolatki, dziewczynki powinno się zamrażać i odmrażać, kiedy mają dziewiętnaście dwadzieścia lat, prawda? Oczywiście żart. Ale przychodzi ten okres trudny, kiedy na wszystko jest nie, kiedy jest bunt. Nie mogę powiedzieć, yy, chcę mieć dzieci, chcę, żeby, żeby, żeby mnie Pan Bóg poprowadził, żebym był szczęśliwym ojcem, szczęśliwą matką, żeby dzieci były szczęśliwe, żeby moje małżeństwo było piękne. I nie zaakceptować tego, że droga, która prowadzi do tego, jest naznaczona również krzyżem, sytuacjami trudnymi. Trzeba się zaprzeć samego siebie, tego sposobu ludzkiego sposobu myślenia. To jest coś, co dzisiaj jakoś tak bardzo mocno przychodzi do mnie. Ta, ta pierwsza myśl. Wziąć swój krzyż. I wtedy moje życie rzeczywiście, tak jak mówi święty Paweł, stanie się tą liturgią, tą liturgią, którą sprawujemy, kiedy jesteśmy na Eucharystii, kiedy słyszymy, to jest moje ciało wydane, bierz i jedz, moja krew wylana na odpuszczenie grzechów, bierz i pij, to czyńcie na moją pamiątkę. Nasze życie staje się wtedy tą jedną wielką liturgią, kiedy mogę dawać moje ciało, wylewać moją krew, kiedy może przychodzić życie poprzez umieranie, bo biorę świadomie, wiem, że to jest sposób na zrealizowanie misji, do której wzywa mnie Bóg, tego powołania, które mi dał, czy to prezbiteratu, czy to życia zakonnego, czy, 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 czy małżeństwa. To jest ta, ta nowa rzecz, bo ja myślę, że Ewangelię wiele razy słyszeliśmy. Zazwyczaj takim momentem, które gdzieś przychodzi, które jest nieustannie przepowiadane, to jest ten zejdź mi z oczu szatanie, prawda? I wiemy, że tekst grecki mówi trochę inaczej, że należałoby to inaczej przetłumaczyć, że, że na, te, na tą teologię świętego Piotra Chrystus mówi: idź za mną, szatanie, bo ty stałeś się dla mnie Skandalon. Zawada tutaj jest powiedziane, ale tu jest użyte słowo skandalon, to znaczy kamień potknięcia, że zamiast iść za mną, położyłeś się przede mną, żebym się o ciebie potknął, żebym y, zaprzeczył tej drodze, na której Bóg będzie realizował tą misję. Jesteś przeszkodą. Otóż to ja jestem tym kamieniem, tą skałą, dzięki której ty możesz stać się skałą. Jest to piękne słowo z pierwszego listu świętego Piotra, z drugiego rozdziału. Zbliżając się do tego, który jest żywym kamieniem, odrzuconym wprawdzie przez ludzi, ale u Boga wybranym i drogocennym, wy również, niby żywe kamienie, jesteście budowani jako duchowa świątynia, by stanowić święte kapłaństwo dla składania duchowych ofiar przyjemnych Bogu przez Jezusa Chrystusa. To bowiem zawiera się w Piśmie. Oto kładę na Syjonie kamień węgielny, wybrany, drogocenny, a kto wierzy w niego, na pewno nie zostanie zawiedziony. Wy zatem, którzy wierzycie, cześć. Dla tych zaś, co nie wierzą, właśnie ten kamień, który odrzucili budowniczowie, stał się głowicą węgła i kamieniem upadku i skałą zgorszenia. Ci nieposłuszni słowu upadają. Wy zaś jesteście wybranym plemieniem, królewskim kapłaństwem, narodem świętym, ludem Bogu na własność przeznaczonym, abyście ogłaszali dzieła potęgi tego, który was wezwał z ciemności do przedziwnego swojego światła. Wy, którzyście byli nie ludem, teraz zaś jesteście ludem Bożym, którzyście nie dostąpili miłosierdzia, teraz zaś jako ci, którzy miłosierdzia doznali. To jest właśnie to, że prawdziwą skałą jest ten kamień odrzucony, ten skandal, którym jest Chrystus, że wkraczając w śmierć otrzymujemy życie. Na tym zbudować swoje życie. Wiedzieć, że to jest ta droga, która prowadzi do wypełnienia misji, do wypełnienia powołania, do szczęścia. Obyśmy mogli odkryć i wziąć ten krzyż, który dzisiaj przychodzi w, w naszych małżeństwach, w naszym życiu zakonnym czy prezbiteracie.
Byśmy mogli przyjąć to, wiedząc, że idziemy za Chrystusem, idziemy za Chrystusem i Bóg, który jest wierny, wypełni swoje, nasze powołanie i przyjdzie zmartwychwstanie. Trzeciego dnia przyjdzie zmartwychwstanie i życie. Tego życzę wam z całego serca, życzę także i sobie. Dobrej niedzieli, bracia, pokój wam.
Abramo vide questo giorno Giacobbe e i suoi figli in esso riposarono. Giacobbe e i suoi figli in esso riposarono. Giorno di riposo e di santità hai dato al tuo popolo. Giorno di riposo e di santità hai dato al tuo popolo. Giorno di riposo e di santità hai dato al tuo popolo. Giorno di riposo e di santità hai dato al tuo popolo.